Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj, słuchajcie, spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czego możemy nauczyć się od pana Forda, tak? Był sobie taki pan Ford, wszyscy go znamy, ponieważ dzisiejsza marka samochodów Ford istnieje do dzisiaj, to co on zapoczątkował. Ale o czym chcę dzisiaj powiedzieć, słuchajcie, czego my możemy się nauczyć od tego pana Forda? Otóż tak, wpadła mi znowu w ręce jakaś książka na temat troszeczkę biografii tego pana, jak również od tego, jak on y, tworzył tą swoją firmę, jak również różne jego koleje losu. No nie chcę tutaj zanudzać was tym, ale sądzę, że paru rzeczy możemy się nauczyć. O co, o, o czym chciałem powiedzieć, słuchajcie. Ten pan, jak już miał naprawdę dużo pieniędzy i za bardzo nie wiedział, co z nimi zrobić, no to wpadł na genialny pomysł, że on uszczęśliwi gdzieś tam, słuchajcie, w środku dżungli w Afryce yy, ludzi, którzy tam mieszkają, tak? No to było poniekąd to, poza tym też on tam chciał karczować te lasy i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj tak chciał zrobić dwie rzeczy w jednym, nie? Tutaj, żeby zrobić taki wymarzony raj, czyli przenieść, słuchajcie, te, te wszystkie wartości, które są, które były w tamtym czasie w U S A, tak, w Stanach Zjednoczonych, i te wartości chciał przerzucić troszeczkę na śro-, do środka dżungli, dosłownie do środka dżungli, kupił tam ileś tam tysięcy hektarów, częściowo je wykarczował i wymarzył sobie, żeby tam w środku tej dżungli powstało wymarzone takie miasto na wzór miasta, słuchajcie, w Ameryce, nie? Czyli wiadomo, drogi utwardzone, każda rodzina powinna mieć, no przynajmniej ten właśnie samochód, tak, tego Forda T, tak, i, i sklepy, o sklepy, czyli to, co my w dzisiejszych czasach uważamy za normalne, za oczywiste, no kiedyś nie było takie to, słuchajcie, wszystko oczywiste. No i no, jeżeli weźmiemy, porównamy te plemiona, które tam żyły w tej dżungli, a jeszcze, no może teraz to już jest naprawdę bardzo niewiele zostało tych, tych plemion, ale sto lat temu, no to faktycznie, czy ponad sto lat temu, no to jeszcze naprawdę można było znaleźć takie osoby, takie, takie, to nie są os-, osoby, no to są osoby, ale takie właśnie plemiona, które no nie widziały tej cywilizacji, tak? No i ten pan chciał właśnie, żeby te osoby pracowały dla niego, dla niego. I tutaj czego się możemy, słuchajcie, nauczyć? Co się okazuje? Okazuje się, słuchajcie, że to się w ogóle nie przyjęło. No i teraz yy, ten pan się zastanawiał wtedy, dlaczego jego współpracownicy zastanawiali się, dlaczego tak jest, że te plemiona tak nie za bardzo im się chce pracować.
No i między innymi dochodziło do takiej sytuacji, że on zrobił jakiś sklep, też właśnie jakieś pieniążki, tak? Czyli tutaj pracujemy za pieniądze i później możemy stracić te pieniądze w na przykład sklepie, kupując banany, na przykład, albo inne artykuły. No ale te osoby, które żyły w tych plemionach, o ile tam jeszcze coś ich namówił na tą pracę, nie było problemu, nie wszystkich, ale namówił część osób na tą pracę, o tyle właśnie już nie za bardzo ich przekonywało to, że oni mają pracować dla jakichś papierków, czyli dla pieniędzy, nie za bardzo dla nich to jakoś stanowiło jakąkolwiek wartość. Tym bardziej, że oni mówili o tym, dawali do zrozumienia, że po co my mamy pracować, po co my mamy kupywać w tym sklepie, kiedy my większość tych artykułów mamy podobnych, albo tak naprawdę są nam niepotrzebne, a poza tym jedzenie to wszystko mamy, słuchajcie, w dżungli, tak? Czyli my jesteśmy, że tak powiem, samowystarczalni. My sami sobie obsiejemy te małe poletka i my możemy sami po prostu zagwarantować sobie ten byt. I słuchajcie, to mu nie wyszło, czyli on to próbował właśnie przekonać te plemiona do tego, żeby oni przyjęli ten amerykański styl życia. I zobaczcie, co my się możemy nauczyć od tych plemion. W mojej ocenie mi to dało dużo do myślenia, że zobaczcie, jak my teraz jesteśmy nakręcani przez tego rodzaju, różnego rodzaju reklamy, w których się kreuje sztuczne potrzeby. Czyli my najpierw ciężko pracujemy tylko po to, żeby później zakupić jakieś dobro, które nie zawsze do końca jest dla nas dobre. O, tak to powiem. Dlaczego, słuchajcie? No, no właśnie dlatego, że my pracujemy i później to wszystko wydajemy, tak? Yy, tutaj jest też przeciwwagą, teraz szczególnie jak większość wyjeżdża z nas na wakacje, to czy warto wydać, słuchajcie, zaoszczędzimy pięć tysięcy złotych, czy dziesięć tysięcy nawet złotych w skali roku, ciężko pracujemy, na dwa etaty, odłożymy te pięć tysięcy i czy warto wydać to w siedem dni, czy w pięć dni na wakacje? Bo takie są teraz ceny. I w mojej ocenie tutaj warto się zastanowić, o co nam tak naprawdę chodzi, co my się, co my od tego życia chcemy, czy... Ja zauważyłem jedną rzecz, słuchajcie, ja już się zbliżam do pięćdziesiątki i od kiedy zbliżam się do tej pięćdziesiątki, to zaczynam w ogóle całkowicie inaczej troszeczkę myśleć. To znaczy, zauważyłem jedną rzecz, że zaczyna dla mnie ważniejszą rzeczą być, tym taką wartością, yy, słuchajcie, czas. Czas, bo ten czas mamy ograniczony. A my tego czasu, zauważyłem, ja też, yy, jeszcze jak wspomnę sobie poprzednie lata, w ogóle nie szanowałem czasu. Czyli pracowałem na dwa etaty, zdarzało mi się nawet na trzy etaty, czyli no tutaj troszeczkę przesadzałem. Po co? Tylko po to, słuchajcie, żeby coś zaoszczędzić i żeby kupić kolejne dobro konsumpcyjne, a te dobro konsumpcyjne, po czym ja stwierdziłem, że ono jest mi potrzebne? Tak te plemiona, próbował właśnie ten Ford przekonać te osoby, żeby oni zakupili takie, a nie takie dobro. A skoro oni to stwierdzili, że to im nie ma sensu. Oni nie mieli telewizji, więc on nie miał jak ich przekonać. Nie było reklam, tak?
I zobaczcie, tak samo my możemy postępować, czyli tutaj stwierdziłem, czy ja na pewno muszę mieć na przykład samochód hybrydowy, który niby teoretycznie coś oszczędza, czy ja na pewno muszę mieć samochód elektryczny, który jest podobno oszczędny, ale kosztuje dwa razy tyle, co zwykły samochód. Czy na pewno to jest dobre dla mnie rozwiązanie? Owszem, to wszystko w sumie pięknie wygląda, wszystko fajnie, wspaniale, ale czy na pewno przy moich zarobkach, danych zarobkach, jest to wybór optymalny i dobry dla całej mojej rodziny i dla mnie? No i się okazuje, że nie, że wiele tych dóbr, które są reklamowane, przedstawiane są w jak najlepszym świetle, bo teraz zauważcie, samochody elektryczne są przedstawiane w jak najlepszym świetle. To czy na pewno jak ja zakupię te dobro, to ja zaoszczędzę coś? Okazuje się, że nic nie zaoszczędzę, bo jak policzę te wszystkie koszty, koszty zakupu samochodu, to się okazuje, że to jest w ogóle nieopłacalne, a opłacalne jest co? Włożyć w ten swój samochód, który teraz posiadam, nawet dwa trzy tysiące złotych i jeździć kolejne pięć lat tym samochodem. To jest opłacalne. I zobaczcie, tutaj właśnie bardzo dużo mi dała ta książka na temat właśnie biografii tego pana Forda. Wiele mnie to nauczyło, że po prostu nie zawsze w mojej ocenie powinniśmy słuchać innych i patrzeć, co robią inni. To, że w danej społeczności coś jest przyjęte jako normą, to nie znaczy, że to będzie dla nas optymalnym rozwiązaniem. Jeżeli my mamy duże zarobki, to możemy się bawić w superekologów, tak? I udawać, że tutaj dbamy o ekologię, czy na faktycznie dbać o tą ekologię, bo faktycznie te samochody są bardzo fajną rzeczą, nie ma problemu. Tylko kogo na nie stać i ile procent społeczeństwa może tak bez problemu kupić sobie taki samochód, na przykład po kilku miesiącach oszczędzania. I się okazuje, że nawet klasa średnia nie za bardzo jest to dobry wybór dla tej klasy. Bo skoro u nas klasa średnia zarabia około, nie wiem, trzech, pięć, może maksymalnie sześć tysięcy złotych, no to na rękę mówię tutaj, nie? No to ile miesięcy trzeba odkładać, żeby kupić samochód elektryczny za sto pięćdziesiąt tysięcy czy za dwieście tysięcy złotych. Mówię tu o małym samochodziku, nie jakimś wanie, suwie najnowszym i tak dalej. Więc tutaj o tym chciałem właśnie powiedzieć. Poza tym, słuchajcie, właśnie teraz już troszeczkę takie przemyślenia mnie różne biorą. Mając właśnie pięćdziesiąt lat, zaczynam myśleć o rzeczach, o których wcześniej nie myślałem. Czyli zauważyłem jedną rzecz, że ja już minąłem ten półmetek, tak? No małe prawdopodobieństwo jest, że dożyję do stu lat. <laughs> I teraz słuchajcie, jeżeli tak, tak, no to jest, słuchajcie, problem, że zostało nam tych, że tak powiem, świąt Bożego Narodzenia, nie wiem, do siedemdziesiątki dożyjemy, do siedemdziesięciu pięciu, nie wiem, jaka tam jest teraz średnia, to nam zostało, tak jak mi na przykład, nie, dwadzieścia parę yy, tylko świąt Bożego Narodzenia. dwadzieścia parę zostało mi co? Gdzieś wyjazdów na wczasy, tak? Gdzieś tam raz w roku na kilka dni się jeździ na wczasy. I zauważyłem jedną rzecz, że warto szanować, słuchajcie, nie czas Czas też, pieniądze, ale słuchajcie, głównie czas. Głównie czas. A jeżeli będziemy na przykład systematycznie oszczędzać, to w mojej ocenie nie musimy pracować na dwa etaty. Może wystarczy na jeden, albo już tak sobie też myślałem, może warto zastosować kilka elementów z minimalizmu. Bo ja już próbowałem, słuchajcie, zarabiać więcej. Yy, jeszcze tam można te tysiąc czy dwa tysiące w jakiś dziwny sposób dorobić. Jest to możliwe, ale żeby przekroczyć tą magiczną liczbę, nie wiem, yy, ponad dziesięć tysięcy czy ośmiu tysięcy, mówię tu na rękę, to nie wiem, co musiałbym zrobić w tym swoim życiu, nie? I nie wiem, czy bym chciał to już robić. Więc tutaj drugim sposobem jest, jeżeli jesteśmy w danej klasie średniej, może można na przykład te nasze wydatki ograniczyć, po prostu stosując kilka zasad minimalizmu. No i ja tak, słuchajcie, zrobiłem. Przeczytałem kilka książek na temat minimalizmu i stwierdziłem jedną rzecz, że jednak nie kupię tego nowego samochodu, tylko dalej będę jeździł tym ponad dziesięcioletnim samochodem, czy samochodami, mam dwa samochody i tyle. Ponieważ w związku z tym, że one mocno zdrożały, uważam, że nie warte to już jest poświęcać tyle czasu, żeby pracować na następny etat, na drugi etat i pracować na przykład zamiast osiem godzin dziennie, to pracować trzynaście, czternaście godzin, bo tak bywało, że no, zdarzało się tak, że, że się pracowało po te, no dziesięć godzin, może czternaście to przesadziłem, ale dziesięć godzin jak najbardziej się pracowało, nie? Więc tutaj trzeba naprawdę, w mojej ocenie, ja sam sobie teraz zadaję pytanie, słuchajcie, no dzisiaj taki odcinek będzie trochę osobisty, widzę. Yy, zadaję sam sobie pytanie, co ty, Mirek, jeszcze chcesz? Co ty jeszcze chcesz? Zostało ci tych lat życia ileś tam, nie wiadomo ile. Co ty jeszcze chcesz? I ja zauważyłem jedną rzecz, że jednak chcę mm, spokojnie sobie pracować, słuchajcie, spokojnie sobie pracować. Utrzymać ten mój standard życia na takim poziomie, jak jest. Mieć chociaż jak kilka tysięcy oszczędności. Po co? Po to, żeby po prostu mieć taki komfort psychiczny, żeby spokojnie sobie żyć, nie, że mi się popsuje, nie wiem, lodówka, to ja muszę zaraz brać kredyt, tylko, tylko żeby kupić tą lodówkę, słuchajcie, za gotówkę. I tutaj zauważyłem jedną rzecz, że wcale nie trzeba mieć, nie wiem, stu tysięcy. Czasami wystarczy pięć tysięcy czy siedem tysięcy już oszczędności. Od tego się zaczyna. Zmienia to, słuchajcie, bardzo mocno cały wpływ na nasze, na nasze życie. Ale o tym powiem chyba w następnym odcinku. Właśnie taki odcinek, no właśnie, teraz mi wpadło, wpadłem na pomysł, żeby nagrać taki odcinek, co daje, co dają oszczędności pięćset złotych, pięć tysięcy złotych, a może nawet pięćdziesiąt tysięcy złotych. Jak zmienia się to nasze życie. Zapraszam, słuchajcie, do subskrypcji, do oglądania kolejnych odcinków i do komentarzy. Co wy na ten temat sądzicie? Na razie, cześć.